Przy dawnym trakcie wiodącym z Wrocławia przez Strzelin i Ziębice w kierunku Jawornika i Czech w gminie Żórawina znajduje się stara wieś Turów. Tutejsze ziemie były intensywnie zasiedlane w dawnych wiekach, a tereny te ciągle są w obszarze zainteresowania archeologów. Pierwszą wzmiankę o osadzie znajdziemy w bulli papieża Hadriana IV z 1155 roku. Wymieniona jest jako własność biskupów wrocławskich. Nadania miał dokonać śląski możnowładca Piotr Włast. W zlatynizowanej formie osada Turow wpisana jest w Księgę Uposażeń Biskupstwa Wrocławskiego, a od 1464 roku była w posiadaniu zakonu Joanitów, Komandorii Bożego Ciała we Wrocławiu. Ta sytuacja trwała aż do sekularyzacji dóbr zakonnych przez państwo pruskie na początku XIX wieku. W Turowie na niewielkim wzniesieniu, jedynym w tej nizinnej okolicy, znajduje się gotycki kościół Narodzenia Najświętszej Marii Panny. Pierwsze wzmianki o nim pochodzą z 1265 roku. Wtedy nosił wezwanie Krzyża Świętego, a następnie pod koniec XIV wieku świętego Michała Archanioła. Historycy spierają się co do okresu budowy świątyni, natomiast pewne jest, że wielokrotnie ją przebudowywano. Turowski kościół jest orientowany i jednonawowy. W czasach, gdy należał do protestantów, dobudowano wieżę. Jej górne partie są ceglane, zwieńczone blankami. Hełm jest tynkowany, a na kuli z chorągwią widnieje data 1611 rok. Od zachodu w wieży znajduje się obecnie główne wejście do świątyni. Na szczycie kościoła od strony wschodniej wmurowany jest gotycki kamienny krzyż. Bryłę budowli wzmocniono przyporami, a od północy umiejscowiono zakrystię i kaplicę. Ta ostatnia, wzniesiona około 1736, była pierwotnie przycmentarną kostnicą. W części południowej na początku XVIII wieku powstała kruchta, która w 1965 roku została zamieniona na kaplicę. Wyposażenie świątyni jest późnobarokowe, z elementami gotyckimi. Jeden z nich znajduje się w ołtarzu głównym. To figura przedstawiająca Matkę Boską z Dzieciątkiem. W północnym ołtarzu umieszczona jest pochodząca z pierwszej połowy XVIII wieku rzeźba świętego Jana Nepomucena, a ołtarz południowy zdobi późnogotycka XV-wieczna pieta.
Na emporze muzycznej możemy podziwiać malowidła ze scenami biblijnymi autorstwa Paula Jakoba Hübnera. Warto podkreślić, że umieszczony tam krzyż maltański jest unikalnym znakiem przynależności kościoła do zakonu joanitów. Niewielkie organy pochodzą z XIX wieku, podobnie jak ambona i chrzcielnica. Ciekawym detalem architektonicznym są opaski klińcowe widoczne na zewnątrz budowli wokół okien. Przy turowskiej świątyni znajduje się także cmentarz otoczony murem. Podobnie jak kościół, mur jest zbudowany z kamienia i częściowo otynkowany. Mocne przypory i zachowane otwory strzelnicze wskazują na jego obronny charakter. Przy kościele możemy również zobaczyć średniowieczną płytę nagrobną, a w murze zachowały się nieliczne grobowce dawnych mieszkańców wsi, m.in. mistrza piekarskiego Webera i małżeństwa Augusta i Agnes Kapsów, lokalnych nauczycieli. Warto jednak zaznaczyć, iż Turów, wtedy niemieckie Tauer, jeszcze na początku XIX wieku miał charakter częściowo polskiej osady, a nabożeństwa w języku polskim odprawiane były do około 1814 roku. Po II wojnie światowej kościół pełnił rolę filialną, a parafią stał się w 1976 roku. Polscy osadnicy przybyli do Turowa głównie z kresowej miejscowości Uherce Niezabitowskie, przywożąc ze sobą obraz przedstawiający Matkę Boską z Gródka. Kościół Narodzenia Najświętszej Marii Panny jest wizytówką Turowa, ale warto zainteresować się również dziejami wsi z jej interesującą i ciągle jeszcze odkrywaną historią. Świadczy o tym chociażby fakt, że osada była umieszczana na wszystkich dawnych mapach Śląska, co w przypadku podobnych miejscowości wcale nie było takie oczywiste.